Hej, hej, to znowu ja, witam w następnym odcinku. Dzisiaj jesteśmy z kotokrową.
Siemano, ziomale!
X D. Hihi.
Jesteśmy na kolejnej edycji. Dobra. Adix, chodź do mnie.
Pomyślę. A może ja się zabiję?
Gdzie tu są skrzynki?
W dupie.
Boże.
No, a dlaczego nie?
Szukam w dupie, bo może dasz skrzynki.
No dobrze robisz.
Gdzie tu są skrzynki? A, tu jest.
Dwie są, geniuszu.
Okej, chodzę naokoło skrzynki.
<laughs> Bandyta. Bał, bałdyta. Bałdyta. Mamy, mam prezent dla ciebie.
Mam fałczyk.
Masz. Nie trafiłem. Bałdyta, bałdyta.
Ja zbieram arbuzy.
Jak widzicie, y, mam o tysiąc więcej, bo kupywałem sobie tysiąc monet.
A ile kosztowało?
dwadzieścia sześć albo cztery złote. dwadzieścia cztery albo dwadzieścia sześć, coś takiego. Ale mam fajny, fajną rzecz do zrobienia.
Ała!
Ha, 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 ha.
Wybuchłeś by. No co ty robisz?
Psuję! Mało ci?
Popsuł to ja cię kupię. No co za... No weź mnie to wysadzę, mi człowiekiem.
Bandyta, bandyta.
Małdyta, małdyta, you. Małdyta, do you.
Kiedy kiedy chuju, pa, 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 how do you do? Zostało jeszcze dwóch.
Ja mam pierwszą część zbroi.
No nie żartuj. Chcesz diaksowy, chcesz diaksową siekierę?
Mam.
Bandyta.
Ej, dasz mi coś zbroi?
Nic nie mam. A gdzie oni są?
Nie wiem, ja idę na to drzewo.
To i rzucaj ścieżkami, widzę ich. Nie trafiłam. A ich widzę, wiem gdzie są.
Ja jestem na tym drzewie.
Dobra. Bałdyto. Bałdyta, bałdyta. O, idziemy, idziemy.
A nic.
No!
Gdzie się podziałem?
W dupie u murzyna.
Kto tutaj jest murzynem z tej kości?
Ja się buduję z kolesie kto wyżej.
Jesteś tam naprawdę?
No, i wiem, że ten bandyta. Ty myślałem, że go zabiłeś.
<laughs> Prawie.
No wiem, bandyto.
Ja, na pół klocka ci.
Dobra, sklepany! Sklepany! Jeszcze jedna.
Piłka jest tam.
Widzę ją!
To fajnie.
Fajka. Ej, fajka.
<laughs> Ej, fajka.
Fajka, wiesz co? Lubię cię. <laughs> Dobra, żartujemy.
Mam, tie, mam coś, co ty mnie wcześniej chciałeś zabić.
O kurde, bandyta. Czekaj, może idzie do góry, nie?
Uważaj!
Do góry idzie, bandyta. Trzeba iść do góry.
Nie trafiłem w niego.
Bałdyta. Z siebie.
Ja chyba do niej idę.
To idź do niej. Pokaż, co tam masz. Bo to jest bałdyta. O, będzie fight zaraz. Dobra, chwila. Bałdyta! Sklepana! Łoluju! Gdzieś tutaj jest bałdyta. Nie widzę bałdyty. Bałdyta! Bałdyta, bałdyta! Sklepał mnie.
Znowu wygrałem, dziękuję bardzo.
To będzie koniec tego odcinka, gdy Kotokrowa wygrywa arenę. Żegnam.